Witam, tym razem y, chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób można przelewać gaz z dużej butli jedenastokilogramowej do takich y, kartuszy, które używamy w kuchenkach turystycznych. Y, one mają pojemność dwieście dwadzieścia siedem gramów izobutanu. W tym przypadku będziemy przelewać y, propan-butan. Tak więc y, nie napełniamy tych kartuszy do takiej samej pojemności, jak one tutaj były fabrycznie, tylko mniej więcej do osiemdziesięciu procent ich pojemności, czyli jak one miały dwieście dwadzieścia gramów pierwotnie, no to dwadzieścia procent z tego, no to liczmy, że czterdzieści gramów mniej. Jakieś sto osiemdziesiąt. Czy to będzie sto siedemdziesiąt, czy sto dziewięćdziesiąt, nie ma to większego znaczenia. Trzymajmy się mniej więcej sto osiemdziesiąt w tych granicach. Co będzie nam potrzebne? Oczywiście puste kartusze, waga kuchenna, taka z dokładnością tam do grama, do pięciu gramów, nie ma to większego też znaczenia. Klucz dwadzieścia siedem, żeby przykręcić nasz, nasz, naszą tutaj przetoczkę, zestaw do dużej butli. Taki zestawik, którymi dysponuję w niewielkich ilościach. Jest to, jest to tego typu sprzęt. Taki wężyk. Następnie adapter z tego gwintu to jest chyba pięć szesnastych, jeśli się nie mylę, na, na te kartusze. Właśnie. Coś takiego. To tutaj w ten sposób jest, nie? Dobra. Więc tak. Pierw przykręcamy ten śrubunek do dużej butli. Pamiętajcie, lewy gwint. To tam mierza sobie to wytnę, nie?
Mhm.
Dokręcamy to z wyczuciem, bo tam wszędzie są uszczelnienia gumowe, więc nie ma co jakoś mocno tego ściskać, gdyż to i tak będzie szczelne. Mamy to. Następnie tą przejściówkę tutaj wkręcamy. Tu już jest normalny gwint prawy. Wszystko z wyczuciem oczywiście. Następnie dużą butlę musimy obrócić o sto osiemdziesiąt stopni, gdyż przelewamy oczywiście gaz w formie ciekłej.
Dobrze, jeśli ta butla ma kołnierz, bo to bardzo ułatwia przelewanie. Tak. To jest właśnie ta waga kuchenna. Pamiętajcie, że pusty kartusz ma sto gramów wagi. Tak więc albo nalewamy do ilości, do, do wagi dwieście osiemdziesiąt gramów, albo po prostu kładziemy pustą butelkę, włączamy tak, żeby waga się wytarowała na zero. No i teraz do stu osiemdziesięciu gramów, tak? Do wagi. Podłączamy kartusz. Dobra. Odkręcamy zawór w dużej butli. Tutaj dzięki temu, że wężyk jest przezroczysty, bardzo ładnie widać, jak się ten gaz przetacza. Oczywiście mała butla niżej, tak żeby to sobie grawitacji nie ściekało. I teraz tak. W tym zestawie są dwa zaworki. Jeden służy do odpowietrzania, drugi do wpuszczania gazu tędy. Czyli tak, odpowietrznik zakręcony, a zawór dopuszczający odkręcamy. I teraz pięknie widzimy, jak bąbelki się przemieszczają. I słychać takie, słychać dźwięk rozprężającego się gazu. To chwilę to trwa, gdyż przekroje tych wężyków nie są zbyt duże, no ale bez przesady, nie chodzi już o tą minutę czy dwie. Żeby przyspieszyć cały proces, możemy trochę potrząsać butelką. Jak widać, powoduje to przyspieszenie. Teraz wygląda to tak. Tutaj nalewa się gaz w formie płynnej, do góry robi się poduszka powietrzna. I co jakiś czas po prostu musimy odkręcić odpowietrznik. Tu widzimy, tu już gaz nie płynie, robi się cofka albo, albo taki stan po prostu, w którym wyrównały się ciśnienia, czyli tak, od, odkręcamy na chwilę odpowietrznik. Pierw zakręcamy zaworek, odkręcamy odpowietrznik i spuszczamy trochę gazu w formie gazowej, w formie jeszcze kilka sekund. Zakręcamy odpowietrznik i odkręcamy zawór dopuszczający. I na nowo ładnie płynie. Gdzieś po tych bąbelkach. Tak. Ja już mam to na tyle wyczute, że w rękach czuję, jaka jest waga tego kartusza, więc wiem, ile nalać, żeby nie przelać, ale wy możecie co jakiś czas to po prostu sobie przeważać.
Dobra, sprawdzimy tak kontrolnie, ile już wlaliśmy, czyli tak, zakręcamy zawór dopuszczający, jest zakręcony. Uwaga, pusta butelka. Tutaj klikamy tara i dziewięćdziesiąt dziewięć gramów. I kładziemy, ile się nalało? Dobra, jeszcze raz. Tutaj tara. siedemdziesiąt osiem, no to jeszcze musimy sporo dolać, około stu gramów. I na nowo wkładamy. Powtarzamy operację, czyli wypuszczamy trochę tego gazu w formie gazowej. Zakręcamy i zaworek główny. I ponownie zakręcamy zawór główny, odpowietrznik. Możemy sobie przeważyć. Myślę, że będzie około stu dwudziestu gramów, tak obstawiam. Stań sobie z tej strony. O. sto czterdzieści siedem, czyli jeszcze jakieś trzydzieści gramów powiedzmy.
Chyba wystarczy. Zakręcamy zaworek dopuszczający i ważymy. sto siedemdziesiąt dwa gramy. Taka ilość wystarczy, już nie chodzi o te osiem gramów, to wystarczy na trzydzieści sekund palenia kuchenką krócej, więc nie ma sensu się bawić w kolejne dopuszczanie. I tą samą operację powtarzamy z kolejnym kartuszem, czyli tak jak wtedy. Przykręcamy, podkręcamy zaworek główny i słychać, jak się przelewa gaz. Uwierzcie mi, że ta butelka robi się po prostu lodowata. To wynika z, z rozprężania się gazu, z mieszanki, z mieszaniny gazu. Ostatnia butelka naładowana. Sprawdzamy na wadze, ile, ile ma. dwieście siedemdziesiąt pięć, czyli minus sto gramów, e, pusty kartusz, czyli tara. No, wychodzi razem e, sto siedemdziesiąt siedem. No powiedzmy, że jest ok. Dobra, i teraz tak jak mówiłem, w przypadku nalewania gazu, przelewania gazu do butli turystycznej dwukilogramowej, cały czas w tym wężyku jest gaz w formie ciekłej. Nie chcemy oczywiście tego tracić, więc podobnie jak w tamtym przypadku obracamy butlę, można tam przytrzymać, do góry. Teraz ciecz, wiadomo, jest cięższa, więc jest, jest na dnie, tu jest gaz. Mamy dwa zawory odkręcone, już tu przybliżyć. I tutaj ładnie widać, podnosimy wężyk do góry. Gaz w formie ciekłej spływa do jednej, do drugiej butli. O, tu jest jeszcze ciecz. Tu jest wszędzie gaz. Teraz zakręcamy zawory. Tak. Jeden, drugi. I zostało nam tak naprawdę tylko tyle gazu, to jest strata, jaką tutaj będziemy mieli. Teraz odkręcamy to. No i, i nasz zestawik do przelewania. Tylko syknięcie i to tyle. Pamiętajcie, takie przelewanie gazu to tylko na własne potrzeby i, i ostrożnie z tym, nie? Bo z gazem generalnie to nie ma żartów. Dziękuję.